Zosia, chodź. Gdzie my dzisiaj jedziemy? Lecimy na Szczecin, jak to mówią. I zatrzymaliśmy się tutaj na pierwszym mopie. Idziemy zobaczyć stan łazienki, jaki jest. Chodź. Tu mówią, że z świniami nie można wchodzić, ale z psami nie ma żadnego znaku. Chodź. A pan mówi, że tu z pieskami nie wolno. My w tamtą stronę chodź. Co Zosieńka? Jesteśmy w tym tej piekarni w Szczecinie. Jesteśmy po śniadanku. Pogoda jest całkiem niezła, zobaczcie. Jedziemy. Jedziemy sobie tutaj, a tu nagle refugeesy są. Taka stała grupka, jedna druga. Trzy grupki. Zobaczymy, czy dalej będą. I widać, że byli pogubieni, nie wiedzieli, gdzie mają iść, co robić, gdzie są.
Co maleńka? Znaczy już jesteśmy u celu. Przestań mi jęczeć. Kawka, znaczy herbata się robi, a my mamy dzisiaj tą maszynę. Się rozgrzewa, a problem jest z siłownikami z tyłu. Od prasy. O tamtym na przykład. Że opada, czy cieknie. Już jest zdiagnozowane, tylko trzeba wymienić. Czekam na kolegę i zrobimy to. Dzisiaj mamy bojowe zadanie na podwójną obsadę. Wymiana tych siłowników. Teraz jesteśmy na etapie sprawdzenia, czy trzymają szczelność. Jeden wypinamy, drugi zaślepiamy i patrzymy, czy opada. Jak opada, to znaczy, że do wymiany. I prawdopodobnie będzie, tylko że tutaj kurier się trochę zajebał, miał być w przyszłym, w zeszłym tygodniu, a jeszcze ma tą przesyłkę na sobie. Zobaczmy, czy działa. Dobra, mamy już spakowane. Maszyna wytestowana, to może wyjeżdżać. Jest cała w gazie. Tylko ile ma przejechane? Do pieska. Nie chcesz jeść jajeczka? Za dobrze chyba masz, co? To ci dopiero. Jednak skusiła się. Miały być, tortilla miała być, a będą jajka na nasadce, zobaczcie, tak to się robi.
Zasadna, czy nie, i czy ktoś został pokrzywdzony, czy nie, ale jakby zwycięstwo polskiego oręża to jest
Wracamy już, Zosia. Tak, pojedzone. Mamy ile kilometrów? czterysta niemalże.
We gotta take a night train to the default city to rock up its fucking ancient walls. We gotta take a night train to the default city to make a stream and down in reverse. We gotta take, take, take all dirty night train. Yeah, we gotta take, take, take all dirty night train.
Hello, mama. Hello, Mister Greg. Well, I'm a little brother.